Mamy zadanie, żeby policzyć, ile wynosi wartość takiego wyrażenia. I na samym początku policzymy sobie ten logarytm tutaj. Czyli dostaniemy, że mamy logarytm o podstawie 5 z liczby 5. No i nie wiemy, ile to jest równe, więc piszemy sobie jakieś c i stosujemy sobie ten wzorek. Oczywiście możesz zapamiętać, że jeżeli podstawa logarytmu i liczba logarytmowana, tak jak tutaj dwie piątki, są takie same, to wtedy ten logarytm jest równy 1. Ale gdybyś chciał to policzyć, to właśnie bierzemy liczba zielona podniesiona do potęgi czerwonej jest równa liczbie niebieskiej. Ta piątka to jest po prostu 5 do potęgi pierwszej i tak jak wspominałem, w takim razie c będzie równe 1, czyli ten logarytm jest równy 1. Teraz przejdźmy do drugiego logarytmu, czyli do tego logarytmu. Czyli znowu mamy logarytm o podstawie 5, napiszemy sobie podstawę na zielono, z liczby 625. Znowu nie wiemy, ile to jest, więc piszemy c. I piszemy, liczba zielona podniesiona do potęgi czerwonej jest równa liczbie niebieskiej, czyli 625 zgodnie z tym wzorkiem. W takim razie piątkę sobie przepiszę, c oraz równa się sobie przepiszę, a 625 to jest 5 razy 5 razy 5 razy 5, czyli to jest 5 do potęgi czwartej. I teraz widzimy, że tu jest c, tu jest czwórka, czyli widzimy, że c równa się 4. W takim razie ta nasza liczba, którą tu mamy, możemy ją sobie skopiować. Na przykład tu będzie równa. Dwójkę sobie przepisuję razy. Ten logarytm był równy 1. Tutaj dodajemy sobie jedynkę, odejmujemy sobie jedną drugą i ten drugi logarytm, czyli ten logarytm był równy 4. Otrzymujemy 2 razy 1 to jest 2, jedynkę przepiszę, połowa z czwórki to jest 2, czyli tu będzie minus 2, dwójki się pięknie skasują, no i wyjdzie, że to jest równe 1 i odpowiedź A jest poprawna.